Że to przygotowywanie gruntu pod pana ewentualną porażkę i potem pan powie, że jak pan przegra, to oczywiście wybory były sfałszowane, a, albo na przykład wina telewizji, bo pana nie pokazywała.
Panie redaktor, nie powiem tak, dlatego że ja jestem przekonany, że ja te wybory wygram. Od samego początku walczę o zwycięstwo.
Pan takie wyliczenia posiada. Ile kosztują pana obietnice wyborcze?
Panie redaktor, jeżeli można, a zrobiono to w ciągu ostatnich lat, dwadzieścia miliardów zmarnować w samym programie budowy autostrad, to proszę mi wierzyć, że przy dobrej gospodarce pieniądze się znajdą.
Odwrócić reformy emerytalnej się już nie da. Jak pan chce przekonać rząd, który wprowadził tę reformę, by się z tego wycofał?
Pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia, choćby ze względów zdrowotnych. Ja mam nadzieję, że ta sprawa będzie realizowana już z nowym rządem, który będzie prowadził rozsądną politykę gospodarczą, prospołeczną przede wszystkim, a nie, a nie tworzył gigantyczną dziurę budżetową i zasypywał ją pieniędzmi z, z polskich emerytur.
Ale my rozmawiamy o kampanii prezydenckiej, a nie parlamentarnej, panie pośle. Rozmawiamy o kampanii prezydenckiej, a nie parlamentarnej.
Tak, właśnie rozmawiamy o kampanii prezydenckiej, dlatego to mówię, bo obietnice wyborcze były inne.
I jakim cudem prezydent Bronisław Komorowski ma najwyższy wskaźnik y, zaufania społecznego?
Bardzo ostro mu spada, panie redaktor. Jak to się ma do polityki rzekomo prorodzinnej?
Że ci ludzie nadal wygrywają wybory, panie pośle.
Wybory są dziesiątego maja i wierzę w to głęboko, że to ja je wygram.
Dlaczego ci ludzie nadal wygrywają wybory?
Powiedzmy sobie otwarcie.
To jutro poprosimy, żeby zrobić materiał o tym, dobrze?
Pani redaktor, kampania, kampania wyborcza, kampania wyborcza, w której startuje urzęduje...
Ale jutro pan nam da? Ale panie pośle, da nam pan jutro te ekspertyzy?
Czy może mi pani pozwolić dokończyć moje zdanie?
Dobrze.
Kampania wyborcza, w której startuje urzędujący prezydent ubiegając się o reelekcję, polega między innymi na tym, że ocenia się pięć lat jego prezydentury. I ta ocena właśnie następuje. I ona nie wypada dla pana prezydenta Komorowskiego dobrze.
Jak wypadnie, przekonamy się dziesiątego maja.
Dokładnie.
Tak smutnych min, proszę państwa, w sztabie Platformy Obywatelskiej nie było od dawna. Prawo i Sprawiedliwość odnosi swój pierwszy wyborczy sukces od ośmiu lat. Andrzej Duda jest zwycięzcą drugiej tury wyborów prezydenckich. W wielu dziedzinach już się dzieje, ale niech nic państwu nie zepsuje humoru, takiej codziennej życiowej radości. Wszystkim wspaniałym widzom wiadomości życzę przede wszystkim spokoju. Moim redakcyjnym koleżankom i kolegom także. Do zobaczenia w niedzielę, mam nadzieję. A teraz czas antenowy dla głowy państwa. Zapraszam na orędzie prezydenta Andrzeja Dudy.